No dzień dobry, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mnie nie zobaczycie, zobaczycie za to najnowszy smartfon Folda oczywiście, Google'a, czyli to jest 9 Pro Fold. O, proszę bardzo, Google Pixel 9 Pro Fold właśnie przed chwilą do mnie przyjechał. Fold, słuchajcie, telefony uwielbiane przez management różnego rodzaju firm. iPhony oczywiście najnowsze i wszystkie najnowsze foldy to jest taki ulubiony gadżet, ulubiona zabawka managementu, kierownictwa różnych firm. Nie dlatego, że foldy są najlepsze, tylko dlatego, że są drogie. Wiecie, o co chodzi, prawda? To nie chodzi o to, żeby się pokazać. Ja jestem tutaj, nie wiem, menadżerem czy czymś innym, kimś innym i ja muszę mieć tutaj najdroższy telefon, żeby wszyscy wiedzieli, jak ja zarąbiście zarabiam. Czy to jest fold? Czy ten fold jest tego wart? Jest wart pieniędzy? Przyjechał do mnie z Niemiec, w Polsce jeszcze niedostępny. Nie wiadomo, czy będzie dostępny, jeżeli tak, to kiedy będzie dostępny. No dobra, nie ma co czekać. Otwieramy. To będzie, och, dobra, raz, dwa i wysuwamy, tak? Nie mam doświadczenia z foldami, to Wam od razu powiem. Testowałem w życiu chyba tylko jednego folda i był to, jak się pewnie domyślacie, Samsung. Sorry, nie mogę tego otworzyć. Musicie się uzbroić, no nie musicie, ale bardzo Was proszę, żebyście się uzbroili w cierpliwość. O, wyłaź! Ciasno zapakowany. Cieniutkie pudełko, nieduże, więc chyba już wszyscy wiemy, że w środku nie ma żadnej ładowarki. Taka moda teraz. Opakowanie chyba jest z recyklingu, bo nie jest jakieś <laughs> piękne, jakieś urzekające mnie. No okej, no to nie o to chodzi, nie chodzi o opakowanie. Otwieramy. O, jest. Otwarte. No nie, jeszcze nie ma sukcesu. Może za chwilę będzie. Tu. To od razu Wam powiem, co jest w pudełku. No zresztą widzicie sami. Nie ma nic ciekawego. Przewód USB-C, USB-C i papierki. I tyle. To wszystko. Jest oczywiście sam smartfon. Dobra, przechodzimy do smartfona. Rozłożony, żeby nie było wątpliwości. Tak, jest pięknie rozłożony. No dobra. Żeby jak ktoś nie wie, do czego co służy, to macie tutaj narysowane. Proszę uprzejmie. Tu też, tu też. Ładowanie jest tu. No już coś wiem.
Ok, to jest kolor perłowy. Jest jeszcze dostępny taki ciemny, czarny bym powiedział. O, tak to wygląda. No cieniutki jest, powiem Wam szczerze, że faktycznie skubany jest cieniutki. No jest cienki, a po złożeniu, hopa, no jest grubszy niż standardowy telefon, chociaż poczekajcie, moment, gdzie jest mój iPhone? O, iPhone jest co prawda w etui, no ale <laughs> no nie jest jakoś specjalnie grubszy od iPhone'a, bym powiedział nawet, że cieńszy, smuklejszy, o, bo czy cieńszy, no ja nie jestem androidowcem, więc co Wam tutaj będę ściemniał, że jestem fanem Androida. Nie jestem. Są przyciski głośności, tu pewnie odblokowanie, włączanie, wyłączanie i zapewne skaner linii papilarnych. Tutaj karta, nie, gniazdo. <clears throat> Tutaj mamy oczywiście tackę na kartę SIM, USB typu C, głośniki, no i to tyle. Ładnie wygląda. Powiem Wam szczerze, że mi się naprawdę podoba. Nie ma lipy, tak bym to określił. Naprawdę nie ma lipy. Dajcie mi chwilę, ja go włączę, skonfiguruję i wrócę do Was. Ja nie znam specyfikacji, od razu Wam powiem. Wiem tylko, że aparat główny jest niezły, natomiast pozostałe no nie są wybitne, podobno, według specyfikacji, więc sam jestem ciekawy, jakie on zdjęcia będzie robił, ale nie spodziewam się cudów. Podobno dziewiątki Pixele 9 Pro XL i w ogóle Pro no, mają lepsze aparaty. Przekonamy się za chwilę. Oto on w całej okazałości. No sorry, trochę to trwało, znaczy <laughs> u Was to nic nie trwało, ale u mnie trochę trwało, zanim przerzuciłem wszystkie dane z iPhone'a. Powiem Wam tak, pierwsze wrażenie jest absolutnie no, doskonałe. Świetnie zrobiony smartfon, bardzo mi się podoba. Nie spodziewałem się, że tak bardzo mi się spodoba, ale on jest fajny, naprawdę. Może niektórzy powiedzą, że jest ciężki. Jeżeli tak jak ja, ktoś używa iPhone'a 15 Pro Max, który jest ciężki, to dla niego ten Google naprawdę nie będzie ciężki. Dla mnie jest normalny. Oczywiście, jeżeli dołożę do niego etui, które trochę <laughs> też pewnie będzie ważyło i trochę pogrubi całego smartfona, no to wtedy będzie gorzej, z pewnością będzie gorzej. Natomiast <laughs> no ja go będę oddawał, więc ja go nie zatrzymam. Nie jestem menadżerem w jakiejś firmie, więc nie stać mnie na taki telefon.
On wychodzi w tej chwili, jeżeli chodzi o Niemcy, teraz już nie, ale w promocji, która była na początku w przedsprzedaży, wychodził tak gdzieś 7200, 7000 za 512 GB, więc uważam, że wcale nie jest najdrożej. <clears throat> Przedni wyświetlacz jest naprawdę śliczny. Moim zdaniem jest ładniejszy, lepszy od tego, który ma iPhone. Przynajmniej 15 Pro Max. No podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Co jeszcze jest tutaj istotne? Kiedy go otworzę, pamiętajcie, że ja dopiero go poznaję, więc nie wymagajcie ode mnie cudów. Te ramki są grube i one faktycznie mogłyby być cieńsze, natomiast no, przy tej wielkości tego wyświetlacza to jakoś nie razi. Absolutnie. No, można by się było przyczepić do tych ramek z przodu, no bo one są naprawdę grube. Jeżeli komuś zależy na cieniutkich ramkach, no to nie znajdzie tego rozwiązania tutaj w tym smartfonie. Bardzo dobrze zrobiony, to już mówiłem, powtarzam się, ale te zawiasy, wszystko jest naprawdę, naprawdę fajnie spasowane. Może ta wyspa jest, no ona jest ogromna, ale no wszystkie smartfony w tej chwili mają jakieś mniejsze lub większe wyspy. Jakoś mnie nie razi, jakoś mnie nie irytuje, przynajmniej na ten moment. Bateria tutaj no nie jest jakaś <laughs> pojemna, duża, wydajna. Wszystko wyjdzie oczywiście w teście. Na ten moment nie umiem Wam nic więcej powiedzieć, ale wygląda to naprawdę, naprawdę obiecująco. Nie chcę powiedzieć, że imponująco. Jest tych aplikacji sporo, nie wszystkie przerzuciłem z iPhone'a. Oczywiście nie będę Wam mówił o rzeczach oczywistych, jak o tym, że jest NFC i <laughs> można płacić zbliżeniowo. Jak widzicie, tutaj jeszcze instaluję aplikację. 52 dwie zainstalowane z 288 aplikacji. Tak, ja mam tyle aplikacji w smartfonie, ale jest fajnie. Zobaczcie, ten ekran jest podzielony. Tu mam na przykład ten ekran osobno działa, ten ekran osobno działa. To mi się podoba. To jest bardzo fajnie, bardzo fajnie rozwiązane. Ale gdybyśmy zobaczyli sobie na przykład film, o, fragment filmu. Jest to duży wyświetlacz, natomiast parametry wyświetlanego obrazu no nie są takie jak na typowym tablecie, tak bym to powiedział. Natomiast kiedy go przekręcimy, złożymy i rozszerzymy, no to mamy tutaj powiedzmy taką samą wielkość jak na iPhone'ie 15 Pro Max. No tak to w tym momencie wygląda. Co jeszcze bym wam chciał powiedzieć o tym smartfonie? No nie za bardzo mam co mówić o tym smartfonie na ten moment, bo po pierwsze nie mam dużego doświadczenia z foldami w ogóle. No jeżeli ktoś powie, no dobra, ale jest przecież Honor, prawda? Nowy Honor i on jest cieńszy, najlżejszy i tak dalej. Sorry, ja w życiu bym nie kupił Chińczyka. Naprawdę bym nie kupił Chińczyka z tego względu, że ja nie mam do nich zaufania. Ja nie wiem, czy ten telefon jest w 100% bezpieczny, czy nie śledzą i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że one są tańsze od iPhone'ów, od tego Google'a na przykład, te wszystkie Chińczyki. No nie mam zaufania i tyle. Co tutaj będę Wam więcej mówił? Co jeszcze? No, przeglądarka. O, poczekajcie. Otwórz 5 kart. Co my tu mamy? Nie, to włączymy sobie jakąś nową. Nowa karta. No i ta dzielona klawiatura. To jest coś, do czego będę się musiał przyzwyczaić, bo no, nie umiem, nie znam takiego rozwiązania. Nie umiem się nie za bardzo nią obsługiwać, a więc no, jest to dla mnie oczywiście wyzwanie, ale na przykład czytanie, przeglądanie stron internetowych tej wielkości na pewno jest dużo bardziej wygodne niż o, na... O, i się, o, to tego nie wiedziałem. Myślałem, że jak tam zacznę, to tu skończę, ale musiałem, rozumiem, zatwierdzić pewne ustawienia i wtedy rzeczywiście to działa. Otwieram. Otwiera się, tak powiem Wam szczerze, tak se bym powiedział. Aha, tu mamy w ten sposób. Jak Wam mówiłem, to jest na razie tylko unboxing, pierwsze wrażenia i nic, kompletnie nic poza tym. Nie chcę Wam niczego o tym telefonie na razie opowiadać, nie chcę niczego za bardzo mówić, bo po prostu nie wiem, co on potrafi, jak się z niego korzysta, jak to zrobić, żeby to było szybkie, wygodne, łatwe i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście sztuczna inteligencja, która tutaj jest, też ją będę chciał sprawdzić. Na ten moment na pewno ten smartfon bardzo mi się spodobał. Teraz muszę jeszcze przełożyć kartę SIM jedną fizyczną, a drugą mam wirtualną, eSIM-a. Na tę chwilę, moi drodzy, to wszystko. Jeżeli jesteście ciekawi jakichś funkcji, piszcie w komentarzach, zadawajcie mi pytania. Chętnie zastosuję się też do Waszych wskazówek, do Waszych pytań. Być może mi pomożecie po prostu w teście tego Pixela 9 Pro Fold. No fajny jest, naprawdę jest fajny. Podoba mi się.